Witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Ten vlog chyba będzie pod hasłem projekcików domowych, bo mam przed sobą projekcik ze zdjęciami, um, projekcik z projektorem, tym rzutnikiem do bajek, promień, który mam, który przywiozłam teraz z Polski. No, różne takie drobiażdżki, także jeżeli chcecie mi towarzyszyć w czymś, co nie jest tak strasznie skupione na jedzeniu jak zwykle, to Was serdecznie zapraszam. I właśnie próbuję um, przygotować te ramki. Nie wiem, czy widzieliście film, w którym pokazywałam, że kupiliśmy w Polsce ramki i paspartu, ponieważ mieliśmy w Szczecinie sesję zdjęciową rodzinną, ale mieliśmy ją już ponad dwa miesiące temu, podczas poprzedniego pobytu w Polsce. I stwierdziliśmy, że chcemy, żeby część z tych zdjęć żyła z nami troszeczkę tak bardziej na, na stałe. My ogólnie nie za bardzo mamy swoje zdjęcia, mamy taki maleńki tryptyk ślubny postawiony w kąciku, ukryty w biurze, tam gdzie go za bardzo nikt nie widzi, bo nie czuliśmy się zwykle jakoś tak zbyt komfortowo z taką ideą wieszania swoich gęb gdzieś tam, ale <laughs> to się zmieniło, odkąd staliśmy się rodzicami, <laughs> ponieważ gęba dziecięca czy buziacz, buziaczek dziecięcy jest mile widziany i absolutnie w ogóle nie mamy już takiego jakiegoś dyskomfortu, że, że to przesada, że to narcyzm i tak dalej. Zresztą myślę, że większość rodziców tak ma. I jak już zrobiliśmy sobie sesję rodzinną, która nam się bardzo podoba, która uwieczniła piękne wspomnienia w naszych głowach, to chcemy mieć taki mały tryptyk w przedpokoju. Także taki jest plan. Może Wam szybko pokażę, gdzie to będzie wisiało. Tu są znaczniki na kolejną komodę, na którą poluję. <laughs> To, to nie jest normalne, ja wiem. <laughs> Tak długo polować na komodę. W każdym razie to są kolejne znaczniki, kolejna komoda, która kończy się za trzy dni, cztery dni. Licytowałam już inną, która była troszeczkę mi za niska, ale piękna była, ale troszeczkę za niska. Była w Zurychu, dalibyśmy radę jakoś tam ją nawet dowieść, a ta jest stricte w Sankt Gallen, ale z kolei, kurczę, te dziesięć centymetrów mogłaby być niższa, bo skończy się tuż przy kontakcie, znaczy przy włączniku, a my chcemy jeszcze nad komodą mieć lustro. I to lustro chcemy mieć tak, żeby dało się zobaczyć coś więcej niż tylko czubek głowy. <laughs> Także no nie wiem, no zastanawiam się cały czas. W każdym razie jest skomplikowane. Tutaj będziemy mieli ten nasz tryptyk. Tu na razie wisi kalendarz z naszą dzidzią zresztą. Kalendarz pójdzie na ścianę naprzeciwko. Tu gwoździk zostanie usunięty. Poczekajcie, bo tracicie mi ostrość. Gwoździk zostanie usunięty i będą powieszone trzy ramki, a kalendarz pójdzie tutaj.
Też chyba przykleję ten kalendarz na... O, ale mamy tu brudno. <laughs> Przykleję ten kalendarz na te takie przywiecza... przyklejane haczyki Tesa. I tak samo przykleję po prostu na tego baranka naszego, bo mamy na ścianie baranka, jak w większości mieszkań w Szwajcarii. Ehm, przykleję też haczyki Tesa na te, na te ramki, a ten gwoździk tu nieudany wyjdzie. A te haczyki Tesa powinny zaraz do mnie dojść, bo już je sobie zamówiłam. No i się troszeczkę wkurzyłam, powiem Wam, ponieważ nie wiem, jak do tego doszło, że zamówione przeze mnie paspartu, które miało być wymiarem do tej ramki, no nie jest wymiarem do tej ramki. Na szczęście nie jest tak, że jest gdzieś za małe, bo to by był dramat, ale jest za duże na szerokość i muszę je wymierzyć z obu stron, razy trzy to wszystko zrobić i poprzycinać. Puh, już się cieszę, nienawidzę takiej dłubaniny, no ale cóż. Mus to mus. I potem popodklejam te zdjęcia tutaj, żeby się nie ruszały i będą oprawione. No dobra, misja z oprawianiem pierwszego zakończona sukcesem, więc można powtórzyć <laughs> dokładnie to samo z dwoma kolejnymi ramkami i brać się za zawieszanie. No i niestety okazało się, że trzecia ramka ma taką wadę niezdrapywalną, wkurza mnie niemiłosiernie, ale będę musiała nauczyć się z nią żyć. I w ogóle to próbując zdrapać to, odkryłam, że z dwóch stron jest folia, którą zdjęłam tylko z jednej, bo myślałam, że z drugiej nie ma, bo była nieoznaczona. Bo wiecie, co chwilę się dostają jakieś pyłki pod spód i ja co chwilę muszę rozmontowywać to, wycierać jeszcze raz ściereczką, bo coś tam mi się przy samym montażu już po prostu odpryśnie i wlezie, także jest to troszeczkę męczący proces. No ale muszę te dwie pozostałe ramki otworzyć tak czy siak, mimo że już wszystkie paprochy wydłubałam, bo się okazuje, że folii nie zdjęłam i faktycznie widać różnicę, bo jest taki bardziej poszarzały ten obraz, yy, poszarzały, no taki mniej kontrastowy niż na przykład właśnie tu, gdzie już zdjęłam folię. Także muszę jeszcze dwie otworzyć, zdjąć folię i walczyć z popruchami od nowa. I kolejny skarb przywieziony z Polski, nie akurat kupiony, tylko po prostu wygrzebany z jednego z moich domów rodzinnych, bo powiedzmy, że było ich trochę, no bo przeprowadzałam się <laughs> w międzyczasie. I to jest po prostu z mieszkania, w którym byli moi dziadkowie, którzy już niestety nie żyją. I zobaczcie, jak moja babcia opisywała rzeczy, które były przechowywane gdzieś tam w szafach i na pawlaczach. I powiem Wam, że częściowo mam tę cechę po niej, ale nie w tej skali. Bardzo dużo mi brakuje do tego <laughs> poziomu doskonałości w przechowywaniu.
W każdym razie naprawdę łatwo było niektóre rzeczy znajdować, ponieważ czasami nawet jak się otwierało szafę, oczywiście babcia nie była w stanie tego kontynuować do końca swoich dni, bo dożyła naprawdę bardzo ładnego wieku, ale jeszcze jak była młodsza i sprawniejsza, na przykład otwierało się szafę i na drzwiach szafy <laughs> była przyklejona kartka z, ze spisem treści, czy ze, ze składem tej szafy i każdy karton był również podpisany, także niesamowity, ale też wielkie zbieractwo. No ale skutkiem tego zbieractwa jest to, że wśród wielu nieprzydatnych rzeczy mamy tego typu skarby. I to jest właśnie skarb, który przywiozłam z Polski tym razem i będę sprawdzała, czy zadziała. <laughs> Musiałam dokupić żarówki, bo żarówka, która jest tutaj w rzutniku, była przepalona. Nie sprawdzałam jeszcze, czy te żarówki są ok. No, są takie same, jak była w rzutniku, ale kto wie, czy ta, która była w rzutniku spalona, była faktycznie dobra i kiedykolwiek działała, czy była to jakaś nieudana próba reanimacji. Tego nie wiemy. W każdym razie jest to rzutnik, projektor do bajek, małe kino domowe na prąd, plus filmy różne ładne, <laughs> jak widzicie tutaj, i zabieramy się za rozpakowywanie i sprawdzanie, czy to działa. No i fakty są takie, że żarówka działa, także to jest pół biedy, tę starą tu muszę wywalić. Ale <laughs> po pierwsze, jest tu strasznie starego typu wtyczka i żaden przełącznik na szwajcarską wtyczkę mi tu nie pasuje, poza takim innym, dość starego typu. O, odpadło mi. Muszę iść z kontaktu wyjąć. Poza inną przełączką taką, hej, powiedzmy średnio bezpieczną, bo ona tu ma jeszcze jedną część, to też trochę jest luźne i potem w kontakcie to wszystko takie trochę jest dygoczące, ale żarówka działa, tylko że no zapala mi się i wyłącza. Nie wiem, czy to jest kwestia stykania, czy nie stykania kabla i jego ruchu. Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że w środku tutaj, nie wiem, czy mi się w ogóle uda tak to jakoś pokazać, żebyście wy coś widzieli. Raczej nie, bo tu jest za ostre światło. Czekajcie, gdyby tak przejść z drugiej strony, spróbujemy. I bez tego ostrego światła. O! Tu w środku są takie drutki, takie. I ja nie wiem, po co one są, <laughs> ale one latają. I teraz akurat nie, bo przymocowałam tę żarówkę mocniej, ale latały i nie wiem, czy one mają jakąś funkcję, czy nie. Poczekam na chłopa. Niech to ogarnie. A jeżeli nie ogarnie, to poczekam, aż mój tata kiedyś przyjedzie nas odwiedzić i mam nadzieję, że ogarnie to bardziej. W każdym razie, no niestety, na razie kina domowego nie będzie. A w międzyczasie znajdę jakieś fajne pudełko na te wszystkie filmy. Tu są takie skarby, że no naprawdę legenda o jaskółce.
Trzy świnki, o lisku chytrusku. I powiem Wam, że te wszystkie filmy na Allegro czy gdzieś są naprawdę dosyć drogie, po dwadzieścia trzydzieści złotych za sztukę. Sobieski pod Wiedniem, wiersze ilustrowane, Wars i Sawa, których nie mogę przeczytać, bo trochę wyblakły, W leśnej szkole, Kwiat paproci, film niepalny. No naprawdę superowe tu są rzeczy. Wyspa skarbów, opowiedział dzięcioł sowie. No nie mogę się doczekać już po prostu. Łomatko, brzydkie kaczątko. Tu jest taka puszka cyrylicą opisana. No ekstra. Ekstra, ekstra sentymenty. Robin Hood. Hmm. No dobra, w każdym razie jest jak jest <laughs> i czekamy na ratunek. Co robi matka wariatka w piątek wieczorem, kiedy mąż ma imprezę firmową, a dziecko śpi? Ano mierzy. <laughs> Naszukałam się komód, naszukałam się luster i komoda to już była tu zmierzona i naklejona dawno, kończy się za dwa dni. Obserwujemy. Jest, powiem Wam, no jak to tutaj w ogóle ująć, jest naprawdę w limicie na styk <laughs> dopuszczalnej przeze mnie wysokości i głębokości. Szerokość myślę idealna, bo jest dwadzieścia pięć centymetrów węższa niż ściana, więc akurat po te dwanaście i pół centymetra buforu z każdej strony to ideolo, ale głębokość ciutkę tak na granicy. <laughs> Plusem jest to, że ta komoda jest na dość wysokich nogach, takich, że przejedzie odkurzacz i myślę, że to też doda lekkości i odejmie ciężaru tu na dole, wiecie, tu gdzie się idzie, bo tak naprawdę będzie można jakby trochę zahaczyć sobą pod tą komodą. Ja nie mówię, że będziemy <laughs> chodzili pod komodą, ale mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Ten prześwit pod nią nie będzie dawał takiego wrażenia, że no trzydzieści pięć do czterdziestu procent korytarza jest meblem. Jeżeli chodzi o wysokość, no to kończyć się będzie tuż pod kontaktem, co też nie jest idealne, ale też nie jest dramatyczne. No i szukałam dzisiaj luster i znalazłam kilka luster, które mi się mega podobają. Chciałam pomierzyć kilka, ale już widzę, dlatego to są numerki, że drugiego nie mam co mierzyć, bo to lustro, które tu narysowałam, ma metr osiemdziesiąt cztery na osiemdziesiąt dwa. Chciałabym, żeby było nad komodą, najlepiej z jakąś przerwą, chociaż Z racji tego, że ma metr osiemdziesiąt cztery, nie zahacza o kontakt i wyobrażam sobie, że mogłoby kończyć się tu, nie ma dramatu, bo tu już no, dość wysoko wchodzimy. Lepiej, żeby to się kończyło jednak przed linią drzwi. Natomiast jest jeszcze jedno lustro. Kozak nad kozaki. <laughs> I jeszcze z tanim transportem. Ale kurczę, ma dwa, dwa dziesięć chyba? Czy dwa, nie, dwa pięć na metr dziesięć. Także jak tutaj mamy osiemdziesiąt dwa, to wyobraźcie sobie, że to ma jeszcze trzydzieści centymetrów, prawie dwadzieścia osiem. A z kolei jest już tak szerokie, że tu się nie da tego zawiesić, żeby było symetrycznie taki sam odstęp od obu ścian, żeby nie najeżdżało na kontakt, więc musi być nad kontaktem. Musiałoby zaczynać się gdzieś tu i metr dziesięć do góry, ono by się kończyło prawie pod sufitem. Także no niestety, już widzę, że nie ma w ogóle co. Ale to, ta kombinacja może obniżyć jednak to lusterko o te parę centymetrów. Myślę, że byłoby spoko. Jest to bardzo droga kombinacja, bo oba te meble są strasznie drogie. Ale raz się żyje. A jak ja już tak długo czekam na meble idealne do przedpokoju, to może się skusimy. Komoda jest w Sankt Gallen, także super. Dałoby się przewieźć, no w samochodzie nie, ale mamy bagażnik dachowy, dałoby się to jakoś zrobić, te parę kilometrów na dachu. Natomiast lustro jest za Zurychem, godzinę dwadzieścia od domu. No i trzeba by było poświęcić chłopa <laughs> z kolegą. Um, no i pojechać i nie stłuc. Także byłaby to misja. Oczywiście te haczyki tutaj były powieszone dla naszej dzidzi na roczek. Była girlanda i ja tej girlandy nie ściągałam. Znaczy girlandę ściągałam, a haczyki zostawiłam, bo nie wiedziałam, czy się przydadzą, czy nie. To są te haczyki Tesa, także wiecie, to bach i zaraz tego nie będzie, ale na razie są, nie przeszkadzają jakoś straszliwie w tych pomiarach. Dobra, lecę świrować dalej. Pokażę Wam tak na szybko nasz dzisiejszy, zresztą też bardzo szybki obiad. Mam tutaj indyka zamarynowanego. Pięknie, nie macie ostrości. Już. <laughs> To jest po prostu, są piersi z, filety z, pier, z piersi indyka. Zamarynowane tam sól, słodka papryka, wędzona papryka i jakaś taka mieszanka do gyros, bo jeszcze miałam. I to chyba wszystko. I <laughs> geniusz tego urządzenia. dwadzieścia pięć euro, <laughs> powtarzam Wam. Kasza, tutaj mamy akurat bulgur. Fasolka obrana. Przykrywamy. I bach, i będzie się samo robiło. Wyłączy się, jak woda wyparuje. Co jest ważne, ważne, nie wiem, czy to jest ważne, bo tego nie ma w żadnej instrukcji, to ja robię. Jeżeli gotuję też warzywa na parze, to daję ciupinkę więcej wody niż powinno się, żeby ona nie wchłonęła jakoś bardzo natychmiastowo w te zboża i żeby nie było, że te warzywa nie mają się na czym gotować. I wychodzi po prostu